A to dobry motyw. Znowu krwawie w pizdu.
Gale!
Okej.
Well, at least Kirk's running out of places to hide.
<clears throat> Co ty pierdolisz, kurwa? Level A. Device, coś tam. Tererere. Tu raczej nic nie znajdziemy ciekawego. Jakieś klucze użytecznego. O, może tak. Najwyżej może to. Te gówno do tych pudełek. Plux, czy jak on tam się nazywa? Jak to się nazywa w ogóle? Nie mam już nawet. Zużyłem. Papier, to na pewno jakieś hasło. Czy kod? No, ja mam wszystkie zapisane, więc wyjebane mam. Jakbym grał sam normalnie, bez nagrywania, to bym normalnie przechodził, nie? No bo przechodziłem kiedyś. A teraz zapisałem i to wszystko, no. Żeby się nie męczyć po prostu. <clears throat> Dobra, tu raczej nic już nie zrobimy. Wszystko zrobione, mam tu C, zdaje się, kartę. Czy co tam mam ja? To można iść chyba tam o. Dobra. Damy radę. Jakoś tam. Którędy teraz iść? Dobra, to zapiszę. Pójdę tędy. Security pass room. Pass room. Czytam jakby co. Może tu akurat. Wiadomo? Chuja. Ile mam chipek? Kart? Chyba jeszcze żadne nie zebrałem. Okej, chip. Dobra, tu nic. A, to wczytam, dobra, wczytałem. Idziemy teraz tam o. Bo tu raczej nic nie zrobi. To czekaj, gdzie to kartą mam iść? Muszę sobie przypomnieć.
Gina, I fixed it. You can open the shutters now.
Open the shutters. Open, open. O, no to kurwa, to teraz ja mogę wracać. Bo tam się otworzyły te zielone te. <clears throat> Wiecie, o co chodzi. No, żyje dziwka. Czekaj, czekaj, teraz mogę iść tu. Bo tam się otworzyły te czerwone te. Te laserki, nie? Chyba, no, znaczy, no mogę, ale czy ja dalej mogę wejść, to nie wiadomo. To mnie trochę drażni te pytanie. Jak coś to wczytam błyskawicznie, będziemy tam, gdzie dałem. Przy schodkach. Mówię, kusi mnie, że tam nie będzie otwarte. Ale pewnie jakąś kartę trzeba mieć. Kurwa. Ja pierdolę. O, widzicie, kurwa? Stabilizer. Experiment room. O, jest ten. I tu jakieś fanty. O, to jest ten plugin. Plug. Tam dino? Chuj. I to jakoś to... Jaja gnojku. Ile? 4. Zaraz. Może 1, 2, 8, 2? Nie, 1. Chyba tuning do shotguna. Tak, kurwa. Połączymy go. Dobra, połączony jest. Tak, połączony. Trzeba trzymać shotguna w dłoni. Dobra, połączony. Przyszliśmy po tą dyskietkę i tam takie pierdoły. Open the door. Level up. Level up. Dobra, to dyskietka tego. No to dobrze, że tu zaszedłem w sumie. Wróciłem się znowu w sumie. Będzie tu z głowy już praktycznie. Ile was jest? Czuję, że dwóch.
Żyję. Ha, mówiłem, że żyję. Teraz to już może sobie obciągnąć. Znaczy oczywiście mogłem szybko pójść, ale potem to się szwendać te szwendaki pierdolone. To działa? Chuja działa. Dobra, to tutaj praktycznie wszystko już pozamiatane. Raczej już nie będziemy chodzić. No, a ja kocham na tym emulatorze napierdalać. Kurwa, chyba wszystkie gry przejdę na emulatorze. Ponieważ szybko się wczytuje, fajnie się płynnie gra. To co kocham, kurwa. To jest coś pięknego, a nie w tych grach, kurwa, musisz zapisywać i czekać pół godziny, a i potem wczytywać od chuja. Strasznie wkurwiające. A tam nie tam raczej nie. Albo czekaj, zobaczę, może jednak. A nóż widelec? Mam już te kody. Kartę tą. Może akurat się uda? Chuja, dobra. Nic się nie stało się, wczytało się. Nie jest tak źle. Central Stairway. Coś takiego. Dobrze, to, że to jest tako. Znowu plugin. Damy do pamięci. Nie mam pluginów. Nie, to gówno jest, więc to rezygnujemy. Bo to trzeba tam jakby kupić, czy, znaczy nie kupić, tylko uaktywnić tym pluginem jakby tym, taką bateryjką, czy czym to jest. Tak zwane, tak zwane. Tutaj raczej. O kurwa! O jebaku ty pierdolony. Mam coś dla ciebie. Poison. Trucizna, <laughs> ha, od razu. Kurwa, nie przypomina sobie, żeby ten cwel wyskoczył. Trzeba potem kartę uaktywnić. Tam może. Tu będzie Waterway chyba. Pewnie ta. Water Way. Kurwa.
Rozpierdala mnie to zawsze dźwięk, tak jakby jakaś kura stringowana. Tak zrobiła. Znaczy nie zrobiła, tylko tak dziwnie zapiała. Dobra, trzeba mu odciski wziąć. O, tu jest device, czy jak to się czyta? Na wszelki wypadek, wiadomo. Są odciski, chuj. Nie, trzeba załadować. Nie wiadomo, jaka menda wyskoczy nam w przyszłości. No, to... O, Ryki.
Regina,
Rodzina!
looks like this door leads to the port.
Rodzina! Rodzina is the door fucking lock! Okej, rodzina.
It'll take a while before I can pop this open.
You copy, Mike? I found the key to the port, but I got a lizard riding on my tail. I'm heading to the main elevator right now. I'll meet you at the ground level. Hurry!
Huh. Sounds like we're not the only ones having problems.
I'm glad you're amused. But if that guy gets eaten, we're going to have to retrieve the key from that dinosaur's stomach. You've got to save him.
O, panie. Ratuj, kurwa, wszystkich w pizdu. I know the fucking shit. Idziemy ratować ekipę. Oni są na windzie! Potrzebują naszej pomocy, kurwa. O, też jakaś suka leży. O, plugin jest. Dobra, wezmę ten. Czy suka, no... Że mówię tak, bo to jest gra tylko, nie? Ale tak w realu to wiadomo, że to trzeba szanować człowieka, jakby tak leżał martwy, nie? No, no dobra. No to leż sobie tam, suko. <laughs> To tylko gra. A jak ktoś miesza grę z realiami, no to już... Kurwa, wiadomo, że główka już nie... Coś z główką nie tak? O kurwa. Tylko nie ty, jebany celuchu pierdolony. Tam jeszcze chyba jeden. Co to za dinozaury w ogóle? W dwójce nie było ich. Ktoś wie, jak to się dinozaury nazywają? Dziwne, kurwa, strasznie. Ale Dino Crisisa nie zrobię, zbyt wkurwiająca gierka. No i co będzie? Się działo? O, czarno to widzę. Coś jak chyba Reksio, zdaje mi się. O kurwa, jak? O fucking shit.
Reksio! Nie! Nie, Reksio! Pat Reksio! Fuck yeah! O, bateria uszkodzona. Trzeba będzie wyjąć, kurwa, kurde. Musimy wyjąć, bo inaczej drzwi nie otworzymy. Musi być power, patrzcie, widzicie? The door will not move because the... Ponieważ chyba the generator the supply power, coś tam. Powiedzmy, czytam jak pizda. Pizda narodowa, ale mniej więcej wiem, o co kaman, no. Czasami nie wiem, no ale... No, żebym tak się porządnie uczył, to myślę, że tego, ale to wiadomo. A to trzeba chcieć i tak dalej, i tak dalej. Tutaj przecież tego, już tego robiłem, przesuwałem, czy nie? Bo nie pamiętam. Chyba przesuwałem, bo nic nie wyskoczyło. No i trzeba tutaj wrzucić ten. Tego pierdolonego plugina. Znaczy baterię w sumie. Jak, dobra, czerwone, zielone, ale pozamienię wszystko. A zamienimy z tym. C zamienimy... Kurwa. O tak o. I powinno być dobrze. Pę, pę. Widzicie, ta patrz, wczytuję cały czas. <laughs> Nawet nie, można nie zauważyć, nie kapnąć się. Nakrobił kurwa przez 2 godziny. By było, że się zacięło. <laughs> Dobra, power is the fucking up. Nie down, tylko up. Power is the fucking up. Let's go, motherfucker. Motherfuckery. Large elevator, shize, shize to śluza może. Chuj ci wie. Dobra, zbadać, co to za gówno leży. Kawał łódka. Port, karta do portu. Dobra nasza. Weźmiemy odciska. Dobra. Karta z kodem. Pamiętacie, widzicie trupa, bierzcie te. Ben torn apart by the Tyrannosaurus. Coś tam, że go pogryzł, czy co tam. Coś takiego. No to działa? Chyba już wraket kompletny, ten niemożliwe do... Już nie możemy wracać do początku. Apart. Coś tam, że Reksio ich załatwił. Mamy wszystkie, trzech ich tylko, tak? A Reksio jak śpi, tak śpi, to niech śpi.
Dobra, ten sobie leży, się opala. Wracamy tam. Do portu. Do Rockiego, Ryszarda. Z kartą. <clears throat> Teraz pójdziemy. Jeszcze tutaj trzeba przejść korytarz. Nie wiem, co zrobić. Czy po drodze tego, czy... Dobra, pójdziemy do tego. A potem się zobaczy. No. A, tutaj chyba. Port. Immigration Office.
Think fast.
No, złapał. Hakarek pierdolony, snajperek. <laughs> Hakarek, snajperek pierdolony. Oh yeah, fucking bitch. Port otworzyli. He.
What is that?
I saw something like this in Kirk's personal lab. This could be a problem.
This vortex must be the side effect of the third energy experiment.
Mhm.
So how are we supposed to get around this thing?
Either we find a way or we both end up as dino droppings.
Not funny. Okay, I'll pull up any relevant data on the computer.
<clears throat> Czy grało na konsoli?
Regina, you search around for any possible clues or leads.
No, rodzina zapierdalasz po buraki. I po flachę, i po krowę. Uuu. No niby, znaczy nie pamiętam dokładnie, o, jest dyskietka. Tutaj jest, bo jak biegnę, to nie mogę iść dalej. Pole jakieś. Dangerous to the footer, coś tam. No. I to mnie rozerwie, coś tego, a w Dino... Znaczy, Jezu, na konsoli to widać jest. Jakiś tam ten, coś tam widać, już nie pamiętam co. Kule czy coś takiego. Niestety. Tu nie widać na tym emulatorze. Ale dobre i to. Dobrze widać, że to coś że dobrze widać to, co widać. Teraz pójdziemy. Chyba myślę, że tu by się przydało.